Dzień dobry Państwu. ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Przysucha, a w zasadzie Smogorzów, czy może lepiej Mariówka. Zaraz tutaj spotkamy, mam nadzieję się uda, spotkamy dwie B M ki E trzydzieści dwa i G trzydzieści. Witek już widzę stoi. Mhm. I już tam widzę. Ale ładna. A co malowałeś?
E, maskę malowałem, zderzak i cała strona e, kierowcy, wiesz? Żeby w jednym odcieniu była.
O kurde.
Żeby się nie, nie rzucało w oczy, no nie, bo tam miałem przy halogenie tam lekką ryskę, no nie, tam listwę dolną, e, listwę zderzaka przedniego, bo ona jest nie, niezdejmowalna.
No.
No machę, machę, właśnie tą listewkę pod światłami, bo ona się często piaskuje, także to też już to było zrobione.
Mhm.
No i cała strona, strona kierowcy. Bo ta...
A to, to wszystko mówi Witek, właściciel.
Cześć, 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 ponownie, ponownie.
Ponownie. Witek, mogę sobie otworzyć ją jeszcze?
Dawaj, otwórz, okej. Jeszcze lakier nie jest wyprowadzony.
Cholera. Ale to jest cudo, ja pierniczę.
No, no, te, tera, teraz już zaczyna wyglądać, nie? Już lakier.
A wtedy nie wyglądała.
Nie no, wyglądała, ale wiesz, jak jest wypiaskowany zderzak, no nie, czy wypiaskowana, wypiaskowana maska, to też jest zupełnie co innego, nie?
O kurde. Odwali mi dzisiaj.
Mówisz, będziesz szukał.
Jezu, znowu. Jakby wtedy ta biała doszła do skutku, no, to ona by była moja.
A wtedy tamta, o Jezu, a tam, tam, tamta, a kierownicy chyba nie było, nie?
A szkoda, no.
Była zwykła.
Nie, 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 była zwykła. O, ale to pasuje dobrze.
No, wiesz. Także kierownica doszła w porównaniu do, do ze, ze, zeszłego nagrania.
Wiesz co, myślałem, że po przesiadce z tej piątki, że tu będzie dużo mniej miejsca, ale wcale tak, ta piątka wcale nie jest duża w środku.
Mhm. Nie.
To jest...
Nie, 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 one są duże, wiesz, na zewnątrz, no nie, ale w środku jest, wiesz, bo one są teraz dużo lepiej wyciszone, nie?
No.
To wiesz, to musi wszystko zajmować miejsce.
No, to fakt.
No i to, tak, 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 wiesz, to jest dużo lepiej wyciszone niż ta siódemka, nie?
Wyciszona to jest, no.
Chociaż u mnie to są jeszcze te pojedyncze szyby, nie? Także wiesz, no, rączki, rączki, wszystko.
Jejciu. A to nie było pryśnięte?
Było, było.
Bo właśnie wygląda na takie idealnie świeżutkie, nie?
Bo ja nie, bo ja, nie, ale to było już, o Jezu, ze trzy lata temu.
Hmm.
Także nie pamiętam, czy już wtedy y, robiłem.
A ja już też nie, nie aż tak nie ten, nie zanotowałem.
No.
Boże, jakie to jest fajne.
No.
Bożeż. I to auto, Witek, można wynająć w całym Mazowieckim czy w całą Polskę?
Do ślubu. Nawet całą Polskę. Kwestia dogadania się do paliwa, bo wiadomo, cztery litry to, to, to trochę pali.
Jasna sprawa. Czyli co, zostawimy namiary na ciebie w filmie?
Można śmiało.
Dobra. Przebiegu ile dobiło? Nic tu nie widać, nie? Teraz.
Wiesz co, nie, nie widać. Weź tam sobie zerknij. Tam dużo, dużo nie dobiło, chyba ze sześć tysięcy kilometrów chyba, tam z dwa tysiące, trzy tysiące mil.
A tak tylko z ciekawości, nie?
Kurde. Te dźwięki.
No jest, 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 jest różnica, nie?
Jest. To jest cudo.
No i to jest Amerykaniec, wiesz, to on ci przypomina, wiesz, Fasten Belts, wiesz, zapnij pasy.
Tak. No.
Także to jest zupełnie inna, inna bajka niż europejska, nie?
A jak ona jest oznaczona? Ona jest siedemset, ale ona jest zwykła, nie?
czterdzieści.
Nie I L jakieś coś tam, tylko I L.
I L. I L, bo to jest long.
Czyli ma siedemset czterdzieści I L ma symbol.
Tak. I L. Tak, tak. Ona normalnie każda, każda w longu, no chyba że była bez y, oznaczeń modelowych.
Mhm.
To wtedy ona nie ma, nie? Ale jeżeli, jeżeli jest, to powinna mieć ta w longu y, y, oznaczenie.
Ach. W longu. No i to tutaj widać teraz, nie?
No, jest, jest miejsce, jest miejsce, jest miejsce sporo, nie?
Tutaj para młoda to ma wygodniutko. No. Cholera. I co, wieziesz czwórkę, czy...
Pe-, pełna czwórkę, czwórkę.
Czyli w pięć osób tu jedziecie?
Pięć osób jedziemy.
I komfortowo, nie?
Ojejku, bo to jest Niwo z tyłu. Także ono, ono jest sprawne i jeżeli, wiesz, usiądą wszystkie trzy osoby,
A. Czyli mimo, że jest obniżona, to nie ma żadnego tam dobijania.
nie ma żadnego, bo tutaj z tyłu jest custom, no nie, od Piotra Koca, no nie, jest P K Coilover i z przód jest normalnie na sztywno gwint y, normalny, ale z tyłu zrobiliśmy custom, no nie, sprężyny z tulejami, żeby to ładnie obniżyć, ale Niwo jest w dalszym ciągu zachowane i jak wiesz, wszyscy na pokład dojdą, to Niwo ma to do siebie, że oprócz tego, że ci wyrówna poziom, to jeżeli ma ciężej, to jeszcze utwardzi i, i nawet jeszcze lepiej się prowadzi wtedy, nie?
Mhm. Mhm. No. Utwardzi. No. No właśnie.
Wbrew pozorom. Bo jeszcze dodatkowo tył jest taki troszeczkę twardszy.
No właśnie. Ale ekstra. Boże, jakie to jest fajne. No aż się chce za to łapać tutaj, no.
No to, to jest właśnie taka wygoda, mimo że to jest, wiesz, E trzy dwa, to nie jest E trzy osiem, no nie, które jest nowsze i, i ma jeszcze na przykład deskę w skórze, no nie, bo w E trzy dwa ta deska to do, dosłownie parę sztuk ja widziałem, tylko że ktoś tam coś miał.
No. Mhm.
E, wiesz, tutaj są całe, całe te boczki tylko w skórze, no nie, czy ta konsola środkowa, no nie, ale, ale bo już na przykład w siedemset pięćdziesiąt w E trzy osiem, no to jeszcze właśnie na przykład właśnie ta góra dechy też była w skórze, a tutaj no to jest, no ale to są lata osiemdziesiąte jednak, nie?
Mhm. Wiem, wiem, nie no jasne, to wiesz, to, to są
To, to jest, to jest, to jest troszeczkę inny styl, nie?
inny świat. Witek, jedna rzecz mi się przypomniała.
No.
Yy, u ciebie można ten samochód wynająć, ale oprócz tego można zrobić usługę kompleksową i zrobisz też super zdjęcia.
Tak, i zdjęcia. I można zdjęcia, także zapraszam serdecznie.
Jak mi się przypomni, daj mi jakiś link, to wrzucimy w filmie jakąś zajawkę, znaczy na, na, w opisie filmu, nie?
Dobra, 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 dobra. Dobra.
Żebyście sobie mogli zobaczyć. Ja wam polecam serdecznie, zresztą no chyba widzicie na filmie, że samochód jest w idealnym stanie, jest przedłużony, jest samochód w longu. No aż miło się patrzy na to wszystko.
No i bardzo miło się spotkać. To taka sytuacja, nie, że tak, tak, a to zobacz jak, jak, jak ten.
No właśnie, ja już stare piwo otwierałem pod, <laughs> pod, pod, na grillu.
Ja mówię, kurczę, blisko ciebie, a ja nie się zastanawiałem, czy ty jesteś w Polsce przecież po tych, po tych, po tych wyjazdach, no nie, ale mówię, wezmę, napiszę, nie, a, a tu zobacz, jak się pięknie, no kurczę, zobacz, jak pięknie się udało, nie?
Jestem, jestem, teraz jestem, no. Czadowo. Ale zgrało się idealnie. Naprawdę. Ja już piwo trzymałem w ręce, no. No.
Także, także no tutaj stan to się nic nie zmienił, co najwyżej na plus, nie? Co najwyżej na plus.
No.
Jeszcze, jeszcze tą w tym roku planuję, wiesz, na, na koniec Na koniec, na koniec zrobić polerkę jeszcze tak już finalnie.
Co? A to jeszcze jej brakuje?
Tak, jeszcze, wiesz, ja prosiłem lakiernika, żeby on się tym nie zajmował. Nawet jeżeli miał coś nadlane, czy coś, że nie, ja sam to zrobię.
No. A żeby to zrobił profesjonalista, wiem.
Bo ja się takimi rzeczami też zajmuję, skórę, przecież tutaj te rączki i to przecież wszystko ja robiłem.
A. Ale jaja, pięknie.
Także najbardziej, najbardziej słuchaj, to plastiki, to, to było takie żółte, trochę brudno trzeba było, tak.
No. Mhm. No teraz to jest jak nówka, no.
Tak, ale tutaj bardziej ten plastik, słuchaj, to było takie żółte jak taki stary pecet, nie? To ja wszystko to ja samemu odbarwiałem, no nie?
No. Super.
Ja, ja takie rzeczy potrafię i, i czy, czy, polero, czy polerowanie i tak dalej, także no i ranty może w końcu, nie? Może, może coś się uda podziałać z rantami.
To ty jeszcze narzekasz na nie?
To znaczy, wiesz co, bo to jest alu, gdzieś się dotnie, no nie, to, to wiesz, troszeczkę, troszeczkę jest to, wiesz, problematyczne, nie?
Aha, no fuck, no. Mhm.
Bo to nawet delikatnie, a byłeś u mnie pod blokiem, no nie, wiesz, ciasne są miejsca parkingowe, a ja zawsze staję tam, gdzie jest krawężnik, yy, po to, żeby, wiesz, w której stronie, no ale no niestety czasami się dotnie do tego krawężnika, nie?
Tak. Wiem, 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 no. No jasna sprawa, pewnie.
A zmienię sobie może na Robinox, no nie, i wtedy, i wtedy będzie e, twardy rant, bo to jest dużo twardsze od aluminium, no i wtedy naprawdę trzeba się postarać, żeby, żeby, żeby uszkodzić, nie, te, ten rant.
Mhm. Czadowo.
Także dużo, dużo się nie zmieniło. Takie smaczki właśnie jak kierownica i, i mówię, no to, to jeszcze ten, ten lakier, no mówię, jeszcze trzeba troszeczkę podpracować, żeby, ale to już mówię.
Ajajaj, ale poczekaj, będę miał fotę na miniaturę. Oj, oj, oj.
Ta, także wiesz, ja chciałem zamówić w tym roku halogeny, no nie, z, od tych, od Chińczyków, nie, patrzę po miniaturce, U, U, U S A, nie, mówię mój, bo, bo jest inny halogen.
Miodzio. Mhm. No. Mhm. No, no. A to nie wiedziałem nawet.
Mówię, ja zadowolony. I, i, I słuchaj, ja zamówiłem zadowolony, bo tamten jest delikatnie taki pęknięty, ma też szkło takie pęknięte.
Aha.
I słuchaj, proszę ciebie, ja zadowolony, mówię, przyjedzie mi to, co ja chcę.
No.
Europejską mi wersję wysłali. I piszę do nich, żeby, no ja chcę amerykańską, to to jest z ogłoszenia.
No i co, zostawili ci te?
I zostawi, tak, zostawili, odesłali pieniądze, no ale co, co mi po tym halogenie, tym bardziej, że to Chińczyk, to tam żaden, ale chciałem, żeby było nowe, no nie, i mówię, przyjdzie jeden, będzie dobry, kupię drugi, nie, żeby był komplet na świeżym szkle, bo nawet szkieł nie ma, żeby podmienić, bo szkło się też różni.
No, tak. Wiem. No. Tak.
Oprócz tego, że jest inny halogen, bo kształt jest ten sam, ale on ma, on ma inne, on ma inne ryflowanie, bo jeszcze w europejskiej wersji to jest taka, jest soczewka w środku, a, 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 a w tej wersji, w tej wersji akurat nie ma, nie?
Mhm. Ale jaja. Za cholerę bym nie wiedział o tym.
Jest, jest, zamiast soczewki jest normalne zwierciadło, ale tak a propos, a propos tej wersji amerykańskiej, no i że są inne światła, no nie, no bo to jest Przecież bez tego, tej postojówki, o której w poprzednim filmie wspominałem i nie ma tego uśmiechu, to co ja się zdziwiłem, bo nawet ostatnio z diagnostą rozmawiałem, bo mówię, no przecież świecą po amerykańsku.
No.
A on mi mówi nie, bo jakby się świeciły po amerykańsku, to ja bym się przyczepił. A one, mimo że to są amerykańskie, to one świecą po europejsku.
Taki bajer.
Taki bajer. W życiu nawet się nie, nie spodziewałem właśnie tego. I żarówki oczywiście te, te są H B cztery, no nie, na Amerykę, no nie, ale, ale no i z takich innych, no to listwy nowe, po, te, te drzwi, nie, te dolne, wiesz, tutaj te zgarniające, nie?
Ale nowe, nowe?
To wszystko jest nowe, to jest ta, ta gumka, to jest taka aż, aż, aż.
Mhm. Czyli to jeszcze jest do dostania? Takie rzeczy?
Jest. I to, żeby było śmieszniej, to jest w, w śmiesznej cenie, bo to jest po stówce kosztowało.
Ale w I S O, tak?
Waso, tak, normalnie, także, także dostępne.
No widzisz. A normalnie byś szukał po Allegro, po O L X-ach i jakieś wycieruchy.
Tak, ale, ale to tam O L X, ale i to po siedemdziesiąt złotych czy osiemdziesiąt, a, a stówka czy tam sto dziesięć kosztowało nówka sztuka, nie?
No. No.
I wiesz, i mięciutkie, nie twarde, no bo te, te, te stare, no to wiadomo, twardnieje guma, nie?
No.
I w tym roku pewnie jeszcze na drugą stronę wezmę, kupię, żeby był już komplecik, nie? No jest, jest, no, ca-, cały czas, cały czas coś, nie? Że, że, że tak powiem, nie?
Czad. Czad. Jeszcze się muszę tam przenieść, wiesz, do tego cienia.
Że, on tam miał chyba, słuchaj, siedemdziesiąt tysięcy tego przebiegu, on malutko, no nie, już nie pamiętam, nie?
Jezus Maria, no.
I tam wszystko było, wiesz, no o Jezu, no stan był naprawdę i, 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 i no niesamowity, nie?
Ale ona jest cudna, mój Boże.
Ja się kręci, że nie wziąłeś, co?
O Jezu, no pewnie.
Trochę. No to trzeba teraz, wiesz, po, posprzedać. Po...
Ale o E trzydzieści dwa ładną to stary ciężko jest.
Oj, teraz jest bardzo ciężko. Jeszcze, jeszcze tak jak my rozmawialiśmy parę lat temu, no nie, to jeszcze coś się trafiało, nie?
No.
Przynajmniej jedna, dwie sztuki w sezonie jeszcze można było dostać.
Tak.
Ale teraz to jest naprawdę e, albo e, takie, że są golasy, czyli bez wyposażenia, bez jakiejś tego, a jeżeli już fajny silnik, no to rdza i naprawdę po, po, do, do remontu, a najczęściej właśnie co?
Teraz to są same takie śmierdziele już zostały, no. No.
Blacharka. No najgorsze, najgorsze w tych samochodach to jest jedna rzecz, blachy, tylko i wyłącznie.
Tak. No.
Wiadomo, te, te graty takie w stylu, no nie wiem, jakieś lodówki, rolety, tylnych szyb, to jest temat nie do zdobycia teraz, jeszcze parę lat temu.
Ale wiesz co, ja to bym wolał bez wyposażenia, żeby tylko była zdrowiutka i z małym przebiegiem, nie?
To tak jak, to tak jak ja, ja, ja jak patrzyłem, ja przeglądałem te ogłoszenia i tak dalej i długo, długo szukałem, no nie, no to okej, mogłem jak, z naprawdę fajnym winem e, znaleźć, no nie, z wyposażeniem cudownym, ale co z tego?
No. No.
Jak blachy, blachy, jeszcze raz blachy.
Tak.
Bo lakier to, to tak jak tutaj, no nie, polakierowane, tam trzeba coś zrobić. Ja nie chciałem, broń Boże, ja się tym zajmę. Ja sobie powłokę położę i to będzie wyglądało dużo lepiej.
Ale, ale tak jak, tak jak blachy trzeba ratować, to już jest y, ciężkie. To jest i pieniądz, to jest i inwestycja, ale, ale nigdy to nie będzie tak zrobione jak fabryka.
Nie. Inwestycja i tak dalej, no. Nie ma opcji.
I, i, wiesz, ja nie powiem, no bo ona była malowana i dlatego ja poprawiałem, bo ona w Stanach miała przycierkę, tak?
Nie. Mhm.
I przy, przy drzwiach, i przy błotniku. I to było robione w Stanach i po prostu po latach już przy lewym błotniku, tak?
Przy lewym? No właśnie tak czasami jak się spojrzy, to...
To tam delikatnie jest, ale, ale to jest parkingówka, bo nawet jak my to robiliśmy w tym, w zeszłym roku, to po zdarciu to, to nie, nie było nic, nie?
Mhm. Mhm.
Nic się nie działo, że jakaś rdza czy cokolwiek, tylko po prostu no, lakier, amerykańskie lakierowanie.
Wiem.
Jest plus, plus lata, no nie ma się co oszukiwać. No, ja już ją mam od dziewiętnastego roku, także no to, to już parę, cztery lata, no już parę lat jest ładnych, nie?
Ale jaja. Cztery lata. No. A jak ja byłem u ciebie, to który to był rok?
dwudziesty chyba. To chyba był dwudziesty, no tak mi się wydaje. Także no po, po, po trzech latach dalej mam, dalej mam.
No. Wcale się nie dziwię.
Nie, no to w, w dalszym ciągu, w dalszym ciągu raczej będę trzymał, chociaż jest pewna, jest pewna myśl, bo możliwe, nie, nie, dokupić nie, kamper.
Żeby dokupić.
No zobaczymy, w tym roku wybieramy się z małżonką do Włoch kamperem i nie wiem, czy to nie będzie miłość od pierwszego wejrzenia, bo słysz, właśnie to słyszałem, że albo kochasz z całego serca i wchodzisz to na maksa, albo nigdy więcej.
Wiem. Może tak być, no. Albo wam się spodoba, albo... No. Albo w ogóle nigdy więcej, no. No.
Także, także zobaczymy, nie? W sierpniu się okaże, bo w sierpniu ruszamy powoli.
Ale cudowna, Boże, kochany.
Także, no, no.
Petarda po prostu.
A mogła być twoja.
Mogła być, no pamiętam.
A mogła być twoja, nie? No, ona jest niesamowita, nie? Ja powiem ci, że za każdym razem, nawet e, powiem ci inaczej, teraz e, ona tam e, właśnie e, miałem teraz e, tutaj właśnie wesele, no to sta- postawiłem ją znowu pod blokiem, to synowie, żeby, wiesz, do przedszkola rano, nie?
Mhm. No wiadomo.
To jakim autem? B M W.
Wiadomo.
Wiadomo, najlepsze, nie? Także mimo, że mam dosłownie parę metrów, no nie, to nie, jak jest ładna pogoda, B M W, nie? Do, do, żeby przyjechać.
Wcale im się nie dziwię.
No, tam jeszcze, no mówię, no trzeba tam po koreczkiem troszeczkę te, ten lakier jeszcze popoprawiać w paru tam miejscach, ale dla mnie to jest y, szczerze sama przyjemność, tylko że teraz większy problem, największy czas.
No, domyślam się.
Tylko, tylko i wyłącznie, nie? Jest sezon, ale może, może, może na, na jesień.
A jak wygląda grafik? Dla tych, którzy ewentualnie się zainteresują wynajmem.
Wiesz co, w tym roku jeszcze wrzesień taki w miarę, jeszcze może bym coś upchnął i w październiku, wakacje już nie.
To trzeba... A wakacje już ciężko. No.
Ewentualnie bodajże za dwa tygodnie. To jeszcze jest jeden, jedyny termin.
Mhm.
<laughs> Także nie, no akurat jeszcze sobota, ale, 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 ale jeszcze jest jeden, jeden weekend tutaj wolnego, ale, ale już pozostałe to Od połowy, nie pierwszy weekend września, tylko drugi i chyba trzeci bodajże.
Czwartek. <laughs> Nie no, żartuję.
Także, ale to trzeba by w grafiku nie mam przy sobie, ale jest, po, jest poupychane niestety.
Mhm. Więc nie zastanawiajcie się.
No albo stety, no.
Dzwońcie i rezerwujcie wcześniej. No.
Albo, albo stety, albo niestety, nie? Że, że, że ruch w interesie jest. Ale to bardziej to jest taka bardziej zajawka, żeby to auto jeździło, niż, jak to się mówi, monetę.
Mhm.
To auto ma jeździć, ma cieszyć, tak? Ma cieszyć oko. Ja powiem Wam najprostszy taki przykład. Dwa tygodnie też takich wiozłem młodych i stała nowa, nowy Mercedes stał. I nawet z tamtego ślubu goście i sobie zdjęcia robili.
Wszyscy się gapili na to. O.
Nie, nie przy tamtym nowym Mercedesie, tylko właśnie przy, przy tej B, przy tej B M W, nie? Przy tym B M W tutaj.
No, tak to jest właśnie. A jeszcze u ciebie z tymi felgami to się tak rzuca w oczy.
Fe, fe, felgi, felgi to jest jedna rzecz, ale, ale wiesz, ona jest biała, ona jest na tych chromach, ona jest w ogóle takim przeciwieństwem każdego B M W, no bo każdy, każdy myśli, że to ma być bandyta czarny, a to jest taka biała dama na chromie, na fajnej feldze i ona tylko i wyłącznie musi mieć, musi mieć właśnie chromy.
Czarne i tak dalej. No. Mhm.
Wiesz, jeszcze to jest fajne na przykład, że ona jest właśnie w tym pakiecie, w pakiecie U S A, no nie, to wiesz, te, te obrysy, te, te, te corner lighty, no nie, to robią taką robotę po prostu niesamowitą, nie?
Mhm. Obrysóweczki, no.
I, i po prostu jak się jedzie, no nie, i wieczorem, no nie, no to ro-, robi to tak, taką robotę, że naprawdę y, każdy mówi, a bo może ta wersja amerykańska, może nie to, ale w ruchu, y, albo jak stoi i jest to włączone, no to po prostu no coś pięknego, no mi się to sto razy bardziej podoba od, od zwykłej europejskiej wersji, bo każdy ma swój gust, nie?
Szczególnie, no. No. Ale pewnie, że tak, no.
Nie każdemu e, musi się to podobać, nie?